Jak Państwo może pamiętają, może nie, przed rokiem otrzymaliśmy Puchar Starosty Poznańskiego za zdobycie pierwszego miejsca, jeżeli chodzi o zawody sportowe wszystkich kategorii powiatu poznańskiego. Nasza gmina wtedy przed rokiem była najbardziej usportowioną gminą w powiecie poznańskim. Spieszę donieść i jestem z tego bardzo dumny, że w tym roku kolejny raz, drugi raz z rzędu uzyskaliśmy tenże właśnie tytuł. Gratuluję zawodnikom, naszym uczniom, nauczycielom, rodzicom, wychowawcom, dyrekcjom szkół. To wkład pracy wszystkich i ten owoc teraz zbieramy w postaci drugiego już z rzędu w tym momencie trofeum i wierzę, liczę głęboko, że za rok będzie kolejne trzecie trofeum. Dzieje się tak, ponieważ mamy dobrą infrastrukturę sportową, którą oczywiście dalej unowocześniamy. Chcemy, żeby nie była tylko dobra, tylko żeby była bardzo dobra. I bardzo proszę, teraz oddajemy do użytkowania obiekt lekkoatletyczny przy szkole numer 2. Tak jak Państwo widzą, mamy tutaj bieżnie i inne elementy. I tak jeszcze w pozostałych szkołach, gdzie te elementy nie są jeszcze rozbudowane, zamierzamy to właśnie zrobić. Tak, żeby i jeżeli chodzi o nas, podtrzymać wątek również infrastrukturalny, tak żeby nasi uczniowie mogli te trofea w kolejnych latach zdobywać, z pożytkiem przede wszystkim dla samych siebie, dla własnego zdrowia. I szanowni Państwo, i druga informacja. Został wyłoniony wykonawca budowy dróg ulica Kazimierza Odnowiciela, Bolesława Krzywoustego, Kazimierza Wielkiego, ulica Kopernika, fragment Chopina oraz ulica Kasztanowa. Jak Państwo widzą, to są drogi, które jak w wielu, wielu miejscach naszej gminy wymagają budowy, są w stanie fatalnym, tam pada deszcz, są duże kałuże i my teraz je budujemy. Przy czym jest tak, że w ramach tego dofinansowania, w ramach wniosku o tą promesę końcową, kwota dofinansowania zewnętrznego to będzie prawie 9,5 miliona. Nasz wkład własny to będzie niecałe pół miliona. I te drogi będą wybudowane w czasie 15 miesięcy od podpisania umowy, czyli mówimy o perspektywie jesieni roku przyszłego.
Wykonawcą będzie firma Jan Nowak, Zakład Drogowo-Budowlany Nojan. Ta sama firma, która buduje obecnie ulicę Lema. Budowa prawie dobiega do końca. Ta budowa kosztowała ponad 8 milionów, z czego 4 miliony to jest kwota dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych. I jak teraz, no również i ja, mamy problem z przejazdem przez tory kolejowe, tak po uruchomieniu tej ulicy wielu, wielu z nas będzie tamtędy jeździło. Rzeczą jeszcze ważniejszą jest kwestia dotarcia uczniów z Nowego Krosna do szkoły podstawowej nr 2. Tam będzie i ścieżka rowerowa, i chodnik, i dzieci nasze będą mogły bezpiecznie docierać do szkół. Dziękuję bardzo.